Ten fotel zmienił moje życie na lepsze i obiecuję Ci, że nic lepszego w tej cenie nie kupisz. Poznaj Neutral Pro. Jeden z najbardziej zaawansowanych ergonomicznych krzeseł biurowych, jakie możesz dziś dostać. To nie jest zwykłe podparcie lędźwiowe. To tak zwane Lower Back Chasing System. Podparcie dolnych pleców automatycznie podąża za Twoim ruchem. Pochylasz się do przodu, ono idzie za Tobą. Odchylasz się, podtrzymuje Cię z tyłu. Masz ciągłe wsparcie kręgosłupa niezależnie od pozycji. I to nie wszystko. Możesz regulować siłę tego wsparcia albo je zablokować, jeśli wolisz większą sztywność. Siedzisko? Oczywiście regulowane. Przesuwasz je do przodu lub do tyłu aż o 5 cm. Dzięki czemu kolana są tam, gdzie trzeba, a kręgosłup ma odpowiednie podparcie. Masz też 4 stopnie odchylenia oparcia. 96, 116, 126 i 136 stopni. Odchylasz się, wysuwasz podnóżek i dosłownie możesz się położyć. Zagłówek pełna regulacja, wysokość do 13 cm i dowolny kąt nachylenia. Pasuje zarówno dla niskich, jak i wysokich osób. Podłokietniki pełne 4D. Góra, dół, przód, tył, regulacja na boki i obrót o 20 stopni. Możesz ustawić je dokładnie tak, jak lubisz, do pracy, grania czy relaksu. Wysokość oparcia też można regulować. Mamy aż 4 poziomy wysokości, więc krzesło będzie wygodne zarówno dla osób o wzroście około 160 cm, jak i tych powyżej 190 cm. Siedzisko wykonane jest z bardzo wygodnej, wysokiej jakości gąbki o grubości 7 cm. Nie zapada się nawet po wielu godzinach, a plecy? Opierają się na oddychającej koreańskiej siatce filo, więc latem nie ma tematu pocenia się. Do tego dochodzi solidna aluminiowa baza, podnośnik gazowy klasy czwartej z certyfikatem BIFMA SGS i udźwig do 135 kg. To naprawdę sprzęt klasy premium. Montaż max 15-20 minut. Wszystko jest świetnie zapakowane, a narzędzia masz od razu w zestawie. Chcesz więcej? Możesz dokupić specjalną podstawkę na laptopa montowaną na podłokietnikach. Masz tam regulowaną podkładkę pod laptopa, miejsce na myszkę z wbudowaną podkładką i uchwyt na napój. Chociaż nie licz, że zmieści się tam browar, bardziej kola albo kawka. Siedzisz przy komputerze po 10 godzin dziennie, to rób to porządnie, jak go kupisz, to zrozumiesz, czemu polubiłem ten fotel. Ale polubiłem to mało powiedziane. Link znajdziesz na lowcychin.pl albo w opisie filmu. Serio warto. A teraz już wiesz, czemu mówię, że...